Tutaj sobie takie mambo jumbo porobię. Lava las mambo. Tu, tu, tu. Lava las ma mambo. Spadaj. <laughs> Hmm. Idziemy, zobacz. O, idzie, idzie, idzie. Super. Lava las mambo. O, chwila. Dobra, jestem już z powrotem. Trochę mi się zeszło. Grubszą wycieczkę musiałem zrobić. Mam nadzieję, że to ostatni raz, kiedy muszę przerwać. Teraz tylko na złodzieja muszę dopaść. O, o. Złaź! Uff, dobra. Nie udało mi się, ale za drugim razem powinno mi się udać. Tylko ten tutaj tak strażnik trochę tak niewesoło leży na drodze. Co ja to lubiłem? A, Mama las mambo. Mama las mambo. Ta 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 ta. Mama las jumbo. Mama las mambo. King kolego. Dobrze. Nie wirgaj mi tu. Teraz mogę sobie spadać. Nawet mnie nie zobaczą. O, o, mój błąd. Zapomniałem stopera włączyć. Przynajmniej teraz jest trochę lepiej, bo się pogoda polepszyła. Można było spokojnie na małe zakupy się wybrać przez ten czas. A teraz mogę dokończyć sobie asasyna. Zerwę to. A po co taki, taka przystojna twarz będzie wisieć? Którędy teraz trzeba będzie? Panie wybaczą. To przez most chyba. Co to? O, marszal. Nie, nie chcę od ciebie rzeczy. Hmm. Kurczę, jedno jest tak bardziej... Jedno jest tak bliżej, drugie dalej, tylko które to które jest? To po lewej czy to po prawej? Kurczę, dlaczego ten znaczek jest taki mało precyzyjny? Hmm. Chyba to będzie bliżej. Teraz się przekonamy. Panie i panowie, uwaga. Gdzieś tu powinno być wyjście na...
O nie, chyba się mylę. Tak, my, jednak się pomyliłem. Za mną jest bliżej. O to. Tylko jaka ta mapa jest nieprecyzyjna. Na głównej mapie nie pokazuje się mordka Ezio, znaczy mordka Ezio nie pokazuje, w którą stronę jestem skierowany. Tak mi się wydaje. Jeszcze raz spojrzę. No dobra, powiedzmy, że odwrócę się przodem do tego pałacu, tak dla porównania. Okej, a teraz odwrócę się tyłem i zobaczymy, jak ta... Dobra, żeby było to kamerę odkręcę, odkręcę. No i mordka wskazuje tak samo. Więc te, ten znaczek trochę jest taki mało precyzyjny, trzeba, trzeba korzystać równocześnie z minimapy i z głównej mapy. Trzeba być takim, kurczę, dobrze rozpoznać się w terenie. Co ja źle czynię niestety. Nie chcę skoczyć. O, tam ktoś stoi. Jakiś przyjemny pan z łukiem. A cholera, to będę go ściągał, sam go dopadnę. Co się odwracasz? Niepotrzebnie się odwracałeś. Teraz twój łuk spada. I ty też. Do widzenia. O. Ale miałeś szczęście, no. Dobra, skoro miałeś szczęście, to nic ci nie zrobię. Gdzie ten złodziej się może chować? Może na placu jest gdzieś. Tu taki plac może być na dole. O cholera. Zobaczył mnie. No chodź do mnie, chodź do mnie. Tak, pięknie. Lubię takich złodziei. Teraz ukaraj się sam. O, o pięknie, tak, nad ci musiałem ukarać. Riposa in pace. Tak jest. Rozumiał swoje winy i postanowił się sam ukarać. Lubię takich. Nie, stój. Nie, pięść. Dobra, trudno, spadł. Żegnam pana. Łódź, o nie, nie! Uff. Ale miałem fartę, że tu woda była. No, to spróbujcie mi tu znaleźć, co? Sukinsyny. Tak jest. Poczekam sobie tutaj. Ponurkuję. Hyp, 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 hyp. Ćwiczę nurkowanie. Jedziemy. Tam widzę jakiś brzeg, podpłynę sobie. Został tylko jeden złodziej, biedak jeden. Skończy się jego marny żywot zdrajcy. Bo dopadnie go Ezio Auditore da Firenze.
Teraz tylko gazem tutaj przebiegnę się. Daleko do tego celu mam? O, blisko. To dobrze. Florencja niby jest tutaj największym miastem w tej grze, a wcale nie jest taka spora. Schodzi się trochę przebiegnięcie tak z jednego krańca na drugi, ale akurat to nie jest jakieś takie strasznie czasochłonne, widzę go. Super, tam se stoi, rozmawia ze strażnikiem. Nieświadomy niczego, coś zaraz stanie. Ja go tu będę śledził. O, proszę. O nie, zobaczył mnie. Gdzie? A ty chcesz ze mną walczyć. A to proszę bardzo. Ej, ty, stój. O, chciałem cię namierzyć. Pokaż, co potrafisz. Walcz jak na złodzieja przystało. Dawaj. Ja sobie porobię drwiny z ciebie. Chodź. Zobaczysz, co ci się stanie, jak cię zabiję. Uuu. Karate Kid. Ła! Co jest z nimi? Kurczę, jakie to... Hmm. To mnie wkurzacie. Chodźcie tu, kurde. Głupszych złodziei w życiu nie widziałem. Dalej, dalej. Jestem tutaj, patrzcie. Potańczę sobie. Halo. No. Hm. Jakie oni mnie wkurzają. Dobrze, giń. Bardzo dobrze. Oduczę cię, kurde, jakichś głupich tych zagrań. No tak to unik zrobi, a za taką się boi. No. Fujaro jedna. Dostanie za swoje. Nie to. Nie bójcie się, niosę tylko rannego. Wyleczę twoją duszę. Bracie, pozwól, że cię wyleczę. Wyczyszczę twoją... Twoje grzechy wyczyszczę od złego. Żegnaj. Do widzenia. Niech twoja dusza spoczywa w pokoju na dnie rzeki. Yy, czy tam... No rzeki. Nie, może morza. A dobra, na dnie kanału weneckiego, o. To mi zostaje te dwa. Hmm. Tu jest Leonardo. A tu jest... To pewno to drugie, co mi babka uczy skakania. Mhm, mhm. A co ma Leonardo wspólnego z tym? Tędy. Tak się zastanawiam, którędy mam iść. O, tak.
O, posłaniec jest. Chodź do mnie, chodź do mnie. Stój! Pięknie, dziękuję za pieniążki. Zasilą ładnie moje konto. Ile mam na koncie w willi? Gdzie to się sprawdza? Startem? Start to jest to. Wyposażenie? O, o jest, taki skrzynia. O kurde, to się zapełni. No będę musiał po tych dwóch misjach zaskoczyć do willi. O rany, jak ja tego nie lubię. Właśnie tego chciałem uniknąć, żeby się tak się nie nudzili. Tym moim powracaniem do willi. Ale nie, wy musicie tego. Wy musicie być mądrzejsi. A, skrzynia ci się w willi zapełnia. Wiem, że mi się zapełnia. Skrzynia! Opróżnij, bo masz pełną. No już zaraz wyszedł. A to jest na dachu, tak? Okej. Skoro tak, kurde, koleżki lubicie tak patrzeć, jak ja sobie do willi cofam, to się będę cofał co piętnaście minut. Dobrze trafiłem.